Cześć, jestem Patryk.
Cześć, jestem Sylwia.
Znajdujemy się w salonie Rowery Kwidzyn, gdzie prezentujemy kolejny rower od Ecobike'a.
Tak jest.
I jest to oto taki rower.
<laughs> Bardzo, bardzo ładny.
A jest nim Sylwia Model,
Jest to Rhino Cruise.
który możemy łatwo zmienić jego formę ze złożonego w tej chwili o wymiarach siedemdziesiąt na dziewięćdziesiąt na czterdzieści pięć w taki oto użytkowy sprzęt. Voila! Sprzęt gotowy do jazdy.
Tak jest.
W formie złożonej możemy go zapakować również w funkcjonalną walizkę, którą możemy zakupić dodatkowo, tak?
Tak, tak. Od razu przy, przy zamówieniu możemy e, taką walizkę e, dla Was dodatkowo zamówić e, i jest ona bardzo wygodna. Byście się przemieszczali na przykład podróżując pociągiem. Ciągnięcie za sobą tego roweru jest, tak, ma kółeczka ta walizka.
Ma kółeczka i jest to materiałowa torba.
Tak, jest to torba materiałowa wodoodporna, e, więc można ją naprawdę e, świetnie użytkować w wszelakich terenach tak naprawdę.
I rower też dodatkowo jest zabezpieczony, tak?
Tak jest.
Także to yy, nazwa Cruise nawiązuje do rejsu.
Tak jest. <laughs>
Tak mi się nawet przypomniała ro- rozmowa kiedyś z klientem, że chciałby taki rower wziąć ze sobą na łódkę.
Mhm.
I tu sama nazwa sugeruje, że zapakuj mnie ten rower w torbę i rower też chce płynąć w rejs, tak?
Możesz. Tak, parostat.
Gdy, dopły- gdy dopływamy do kolejnej przystani, składamy rower, zwiedzamy sobie na przykład piękne mazurskie wioski.
Tak, i to już środek transportu może być różny.
Tak, po, poszerzamy. Czy musimy jechać sobie po prostu do sklepu, tak? Także ten rower świetnie się spełni, także na jachcie.
Mhm. Tak jest.
O tym rowerze, co możemy powiedzieć o tym rowerze? Jest to najnowszy model.
A może jeszcze, jeszcze wspomnijmy słów parę o Ecobike'u.
Tak, o Ecobike, o samej marce Ecobike.
O samej marce, bo jest to kolejny model Rhino.
Mhm.
Jest zmieniony, ale sama marka Ecobike już jest piętnaście lat na rynku polskim.
Mhm.
My z nimi współpracujemy już około dziesięć lat, to jest już szmat czasu.
Około dziesięciu.
E, I współpraca moim zdaniem z naszej perspektywy e, salonu w Toruniu przebiega bardzo pomyślnie.
Tak, no wiadomo, jak zawsze początki były trudne.
Tak.
Były projekty, które się nie sprawdziły na dzień dzisiejszy.
Ale tak, ale miło patrzeć, jak oni się rozwijają, jak oni słuchają też naszych uwag, uwag klientów.
Tak i jak, tak, i jak to, jak to też jakby wpływa na nasz rynek, tak, że my zdecydowaliśmy się handlować marką Ecobike, która ma być kojarzona z dobrą jakością, bo z tym też mają się kojarzyć nasze salony, tak, że może nie są to najtańsze składaki dostępne na rynku, czy najtańsze w ogóle rowery elektryczne, ale nie tworzą problemu, nie tworzą problemu nam jako sprzedawcom, nie tworzą problemu klientowi, który zakupi ten rower.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak.
Ma być to czysta przyjemność z jazdy i nasza przyjemność też ze sprzedaży tego roweru, bo taka sprzedaż po prostu cieszy, tak?
Zdecydowanie. Mhm.
Jeśli chodzi o rower, tutaj mamy składaczkę, jak już pokazaliśmy go w formie złożonej, można go też oczywiście rozłożyć i jest on na kołach dwadzieścia cali, tak?
Mhm. <laughs> dwadzieścia na dwa sto dwadzieścia pięć, szerokość opony i to jest opona Schwalbe Big Ben Plus, czyli ona jest troszeczkę taka baloniasta, e, grubsza, z paskiem refleksyjnym, ale dlatego ona jest troszeczkę taka mm, grubaśna, żeby ona też dodatkowo lepiej amortyzowała, bo rower jest na amortyzacji e, przy, z przodu, tylko mamy, e, tylko, no jest widelec z przodu, nie mamy zawieszenia tylnego.
Mhm. Z paskiem refleksyjnym. Amortyzowała. Mhm. Tylnego zawieszenia czy amortyzowanej sztycy, tak?
Dokładnie, tak. E, więc, więc te opony są tu bardzo dobrze zastosowane. Koła są też dobrej jakości, e, obręcze są wzmacniane, oczkowane przy nyplach, e, więc tak,
Mhm. Mhm. Wpływa to na jakość całego projektu koła, że tak powiem. Też widzę, że tutaj dobrze zastosowali mhm.
tak jest.
szerokie chlapacze w błotnikach. Niby tak. detal, ale w poprzednich wersjach y, czy innych ich rowerach nie było tego chlapacza, mhm. co powodowało, że jednak te plecy zawsze mieliśmy trochę ochlapane. Posłuchali rynku, zamontowali tak. ten detal, który znowuż będzie nas cieszył, tak, w czasie jazdy.
Mhm.
Te wszystkie mechanizmy do składania, one działają bardzo lekko, sprawnie, nie trzeba się z niczym szarpać.
Tak.
To też jest ważne, że nie po to kupujemy sprzęt, żeby się denerwować, że nie możemy go użytkować.
Mhm. Tak.
Kupiliśmy składaka po to, żeby lekko nam się miło go składało. Jeśli chodzi o baterię, w Rhino mamy zastosowaną baterię w ramie.
Dokładnie. Mhm. Tak.
W tańszym modelu to był Even
E, e, Even, tak, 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 tak.
i była ta bateria zamontowana na siodełkiem.
Z tyłu, za siodełkiem. Tutaj była taka mm, wsuwka, wsuwało się mm, tę baterię.
Mhm.
No, moim zdaniem średnie rozwiązanie, ze względu nawet na później wyciąganie tego, tej baterii, bo było
Mhm. Myślę, że to względy ekonomiczne, jest to tańszy też model.
tak, siodełko było składane, tutaj trochę kombinacji, jeszcze ja miałam czasami problem, żeby trafić z tą baterią.
Mhm. I też tam chyba była taka opcja, że trzeba jeździć z kluczykiem w stacyjce, co przy tutaj tak małym rowerze dosyć blisko to było.
Tak, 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 tak.
No jakoś nie byłem fanem tego rozwiązania.
Ale najważniejsze to to, że był źle wyważony z naszym zdaniem i też w odbiorze klientów środek cięż-, ciężkości.
Ten środek ciężkości.
Jednak tutaj jest, jest to zupełnie inaczej rozwiązane i moim zdaniem wpływa to na kontrolę nad rowerem.
Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem.
Mhm.
Tutaj co mamy, jeśli chodzi o komfort, to chwyty, tak? Widzę, że one też są
Tak, chwyty są ergonomiczne, ale też nasz nadgarstek odpoczywa. E, siodełko jest dosyć szerokie, e, z takim wkładem, maleńką gąbką.
i dosyć miękkie. Mhm.
E, kierownica jest regulowana, czyli możemy ją wyciągać góra-dół, tak samo siodełko jest regulowane, więc tak naprawdę tak, też, też możemy zmienić ten kąt.
Mhm. I pochylenie tutaj całej kierownicy możemy sobie regulować za pomocą dźwigni, bardzo łatwo, szybko regulować.
Mhm. Więc ja mając powiedzmy, <laughs> tam, powiedzmy mam metr sześćdziesiąt osiem i niższa ode mnie kobieta czy mężczyzna też mogliby na tym sprzęcie jeździć, ale ty mając metr osiemdziesiąt trzy też mógłbyś wsiąść i, i, i spokojnie na tym.
Mhm. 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 Czy nawet jakieś dziecko, młodszy użytkownik też sobie może wsiąść, może sobie takim rowerkiem śmiało pośmigać, co widzieliśmy na testach, tak?
Tak. Mhm. Tak.
Ecobike'a, jak mieliśmy testy, no to najszybciej i najbardziej eksploatowany <laughs> był właśnie składak przez najmłodszych, także na pewno dużo uśmiechu ten rower powodował.
Tak. Mhm. Największe show robił. <laughs>
Hamulce. Hamulce mamy tutaj już zastosowane hydrauliczne.
Mhm.
W Rhino w poprzedniej wersji były mechaniczne na linkę.
W końcu. Mhm.
Uważam, że w tej klasie yy, roweru, w tej półce cenowej jest to taki must have.
Mhm.
Muszą być hydrauliczne, żeby ten rower dobrze też hamował, a nie tylko dobrze przyspieszał, tak?
Tak. Mhm.
Bo to jest bardzo ważne. Yy, jeśli chodzi o wyświetlacz.
Tak, wyświetlacz od Bafanga i wyświetlacz jest fajny, intuicyjny, dodatkowo współpracuje z aplikacją Bafang Go Plus, bodajże się nazywa ta aplikacja, więc możemy po prostu z, na, z poziomu swojego smartfona się połączyć.
Mhm. Mhm. Tu też mamy gniazdo U S B. Podładować możemy sobie telefon.
Tak, dokładnie.
Pada nam telefon, podłączamy do swojego roweru. Może być tak, że ważniejsze dla nas jest to, żebyśmy gdzieś zadzwonili, niż gdzieś, żebyśmy dojechali. Tak w życiu bywa. Tutaj też jest odblokowywany za pomocą kodu
Tak, ten kod fabrycznie, tak, fabrycznie jest zastosowany, to są cztery zera.
fabryczny. Mhm. cztery zera po prostu.
My możemy ten kod zmienić lub możemy go w ogóle usunąć, żeby go w ogóle nie było.
Mhm. Czyli nie jesteśmy, że tak powiem, skazani na kod wymyślony przez producenta, który zapomnimy i mamy problem, bo nie możemy użytkować sprzętu.
Tak.
Także to jest dobrze przemyślane dodatkowe zabezpieczenie, no, w razie kradzieży tak naprawdę. Jeśli chodzi o bagażnik, mamy solidny bagażnik z systemem M I G, z takimi gumami również do mocowania mniejszego bagażu, czy to chcemy jakiś, jakąś butelkę z wodą, czy jakiś ciuch sobie wrzucić na bagażnik, jest taka możliwość.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Ten system M I G jest bardzo fajny, ponieważ możemy wklikiwać torbę, Chcemy iść do knajpy sobie, mhm. czy do sklepu, odpinamy, zabieramy całą torbę, nie musimy...
Ona się nie przesuwa podczas jazdy, to też jest bardzo istotne.
I to też jest bardzo ważne, że ona nie lata prawo-lewo w czasie jazdy.
Tak.
Bardzo ładnie tutaj w bagażnikach Ecobike'a zostały wmontowane lampy, tak? One są wbudowane, nie, ta lampa nigdzie nie wisi, mhm.
Mhm. Tak.
Wygląda to, no uważam, bardzo estetycznie, bardzo nowocześnie.
Mhm.
Tak samo przednia lampa jest regulowana i zasilane te lampy oczywiście są z baterii, którą mamy zastosowaną w tym rowerze.
Mhm.
W tym rowerze mamy zastosowane baterie o dwóch pojemnościach.
Mhm. Tak, w wersji podstawowej, tańszej to jest czternaście i pół amperogodzin, wersja rozbudowana siedemnaście i pół. Maksymalny zasięg to jest aż do stu dwudziestu kilometrów.
W tej wersji siedemnaście i pół.
Dokładnie.
Przypuszczam, że ta czternaście i pół to jest tam w granicach osiemdziesięciu kilometrów.
Tak, niecała stówka.
Oczywiście wszystko to zależy od tego, w jakim terenie będziemy jeździć, czy będzie to teren bardziej górzysty, czy mniej górzysty, czy będziemy jechać pod wiatr, no i ile ważymy sami, tak?
Tak.
No bo i, i inaczej będzie to wyglądało przy wadze dziecka, inaczej przy dorosłym mężczyźnie, tak?
Tak, plus dociążenie roweru.
Także to
Tak, ale o zużyciu nas informuje wyświetlacz, więc w zależności tak na jakim jedziemy trybie, on nas będzie informował na bieżąco, e, ile tej baterii, tak, ile, jaki mamy zasięg.
na bieżąco. Jaki mamy zasięg? Okej, myślę, że to jest no, też istotna informacja, ile tego paliwa mamy w baku. <laughs> Jeśli chodzi o napęd, bo to jest największa nowość w tym rowerze.
Mhm, dokładnie.
Jest to centralny silnik Bafanga M dwieście dziesięć o momencie obrotowym siedemdziesiąt niutonometrów, czyli na tak mały rower uważam, że jest to dosyć duży moment obrotowy.
Mhm. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, tak, to jest.
Mhm. Najczęściej on jest spotykany w rowerach czy to turystycznych, czy górskich, taki model, taki moment obrotowy.
Mhm, mhm.
Bardzo fajnym rozwiązaniem moim zdaniem jest siedmiobiegowa piasta Nexusa.
Jasne.
System planetarny, nie mhm. mamy zewnętrznej przerzutki, którą możemy uszkodzić przy składaniu roweru czy przy jeździe, ponieważ jest ona też niżej wtedy, yy, wtedy zamontowana niż w zwykłym rowerze, ze względu na wielkość roweru.
Dokładnie. Mhm.
Yy, I tutaj łatwość tej obsługi, łatwość serwisu, yy, łatwość dbania o czystość tego całego napędu, no myślę, że będzie cieszyć użytkownika.
Mhm.
Łańcuch. Tutaj zwróciliśmy uwagę na łańcuch.
Tak, rzuca się w oczy.
Jest to bardzo y, szeroki, gruby łańcuch K M C.
Mhm.
Y, takie łańcuchy spotykałem w rowerach dirtowych.
Mhm.
Jest to nieco inna konstrukcja niż tradycyjny łańcuch. Wydaje mi się, że chodziło producentowi o to, żeby to był bardzo mocny łańcuch, tak?
Mhm. Mhm.
Żeby nie było problemu, że gdzieś nam ten łańcuch pęknie, czy on się wyciągnie, nie wiem, po tysiącu kilometrów będzie trzeba wymieniać napęd.
No tak.
Także to jest wszystko przemyślane. Uważam, że model jest świetny.
Jest fajnie pomalowany, jest to taki kolor czarno-grafitowy, można powiedzieć.
Bo jeszcze występuje w bieli.
I jeszcze występuje w bieli, także jak ktoś, jak ktoś lubi jasne kolory, no to jak najbardziej taki kolor jest dostępny, jest tu jakiś wybór.
Bardzo chyba dla pań. <laughs> Mhm. Mhm.
Myślimy, że to jest to dobry kierunek, w którym idzie Ecobike.
Bardzo dobry. <laughs>
Sprzęt, który tak naprawdę pozwala nam eksplorować kolejne tereny. Gdzieś pojedziemy autem, nie mamy bagażnika na hak czy na dach, chcemy mieć mały rowerek.
Tak. Mhm. Tak.
Proszę bardzo, jedziemy gdzieś w delegację, chcemy zwiedzić jakieś miasto, mamy swój sprzęt, wyciągamy, zwiedzamy sobie miasto, a nie musimy siedzieć, nudzić się w hotelu, tak?
Super opcja. No tak, ale też do tego zwiedzania nie, nie zawsze, mm, zawsze osoby starsze nie mają tyle pary w nogach siły, żeby chodzić i...
Także to... Tak, oczywiście. Rower, temat roweru elektrycznego, dla kogo to jest rower, tak, jest bardzo rozbudowany, bo to nie jest tak, że to jest, elektryk jest dla leniuchów.
Mhm. No tak.
Ja wychodzę z założenia, że leniuch nie jeździ rowerem w ogóle.
Nie, nie, nie.
<laughs> To, tak się umówmy, że to nie, nie jest zainteresowany sportem.
Nic nie robi. Mhm.
No także ja uważam, że świetny sprzęt, będzie znajdował swoich nabywców i dobrze, że też Ecobike posłuchał, że ten silnik centralny jest potrzebny, jest potrzebna piasta siedmiobiegowa.
Tak. Mhm. Tak.
No, wsiadać, jeździć, torbę montować, prawda, pakować swoje rzeczy i ruszać, zwiedzać świat, ruszać w rejs.
Tak. <laughs> I ważne jest to, że to jest polska e, dystrybucja, więc też te rowery będą dostępne w polskich sklepach, więc idąc do salonu możecie zobaczyć ten rower na żywo, a nie sobie wyobrażać, bo jest mnóstwo rowerów składanych elektrycznych e, w sieci.
Tak. Tak.
E, I klienci, była ostatnio taka sytuacja, że klient do nas e, przyszedł obejrzeć w ogóle rowery składane elektryczne.
Mhm.
Zaczęliśmy opowiadać właśnie o EcoBike'u, o, o tym modelu.
Mhm.
Tego jeszcze konkretnego modelu niestety jeszcze nie mieliśmy w salonie, ale stał rower elektryczny na takich grubych oponach fatbike, na pewno kojarzysz.
Mhm. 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 Mhm.
I klient zobaczył, mówi, Boże, to jest takie wielkie bydle. Ja myślałem, że on jest w ogóle na tym zdjęciu taki delikatny się wydawał, dużo mniejszy.
No, się, się wydawało, wydawało, a
A u nas możecie przyjść, zobaczyć. My go możemy dla Was złożyć, rozłożyć, wpakować w walizkę.
tak.
Po prostu tak.
Żeby sprawdzić, potestować, czy wsadzić do bagażnika, zobaczyć, czy na pewno się zmieści.
I przede wszystkim tak, możecie się przyjść i przejechać na tym rowerze. To jest bardzo istotne.
Tak, to jest bardzo istotne. Jazda testowa, y, mile widziana, wskazana. Y, też jak wspomniałeś, że jest polska marka, jest bardzo ważna dostępność części.
Tak.
Bafang ma swoje biuro we Wrocławiu, dział techniczny, także cokolwiek z tym rowerem się będzie działo, nie załatwiamy tego mailami gdzieś z Chin, tylko załatwiamy to z polską dystrybucją.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Najczęściej jest to załatwiane bardzo szybko, te części są dostępne na miejscu, co też jest bardzo istotne przy wyborze sprzętu.
Mhm.
Myślę, że to dzisiaj wszystko na temat marki Ecobike i modelu Rhino Cruise. Zapraszamy na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Hej!
Cześć.